To kółko czerwone.
No czerwone kółko. No leci sekundy, lecę?
No, nie będę mówił, bo... Tak się robi
Włącz odsysacz.
opiłków.
Zapauzuj tu. Pauza. A ja tutaj też. Cyk. Cyk. Czekaj, nie to, to. Aha, tu muszę. To.
Włączyć?
Włącz odkurzacz.
Okej.
Kontakt!
Kontakt. Porządny gwintownik to idzie.
To jest! Panar! Najlepszy! Dobra, było.
No.
Czekaj. Pauza. Kontakt.
Sprawdzanie, czy opiłków nie ma. Kamerą.
Czekaj, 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 czekaj. Właśnie tam. Nie ma nic, ino brud, macie nieporządek tam. Jest ino ten środek smarny jest.
Stary. I kurz stary.
O, gwint już jest.
Elegancki gwint.
Nówka, nieśmigana.
Zero opiłków.
Dobra. Bo później trzeba sobie coś wymyślić, żeby to wkręcić.